Hej, cześć, witajcie! Witam w pierwszym odcinku z Airport CEO i dzisiaj rozpoczynamy nową serię, w którym będziemy rozwijać, zbudujemy swoje pierwsze lotnisko i będziemy je rozwijać na arenie międzynarodowej, oczywiście na początku na arenie krajowej i bez zbędnego przedłużenia wybierzmy nowe lotnisko. Zaczynamy od wyboru naszego charakteru, naszej postaci. Coś tam sobie wybierzemy. Nie robi to wielkiej różnicy. No, zabawnie dość wygląda, no ale niech będzie. Oczywiście MariuszCalais. Kontynuujmy. Teraz wybierzmy, gdzie chcemy nasze lotnisko. No, myślę, że oczywistym wyborem będzie Polska. I gdzieś tutaj może okolice Gdańska, może pod Warszawą. No niech będzie przylegać do Warszawy i lecimy dalej. Nazwa lotniska Los Lionellos. Tu wpiszemy LA takie coś. Wybierzmy sobie logo. Myślę, że
请扶稳行李，紧握 扶手，注意脚。
to jest takie przyjemne. Myślę, że odpowiadałoby nawet takiemu lotnisko w Warszawie. Wybierzmy sobie większą mapę. Poziom. Nigdy nie grałem na najtrudniejszym. Na Extreme myślę, że to mogło być trochę za ciężkie. Ale takie difficult myślę, że będzie całkiem w porządku. Lecimy. Niech się wszystko załaduje. Chwilę to zajmie. Na początku będziemy zaczynać od lotniska regionalnego. Dość malutkiego. Będziemy obsługiwać tylko małe awionetki. No, jesteśmy super. Odpalę sobie, no, mogłem to pominąć w sumie. Ja już nie jestem w stanie. Super. Dobra, ja sobie zostawię tutaj te podpowiedzi, żeby one zostały, żeby mieć wszystko zrobione, niczego nie zostawiać sobie w tyle. Tylko na pewno sobie na samym początku bym przeniósł te dwie strefy, tą budowlaną i z robotnikami. Gdzie to było? Chyba tutaj. Nie, tutaj. Materiały w sumie właściwie mogę tam zostawić, bo też przeniosę. Najpierw może zaczniemy od tego. Nie, to nie to. Dobrze, to to. Zróbmy coś takiego, a na materiały dajmy sobie tutaj. Teraz będziemy... A tylko, że... Nie, dobra. Oj, teraz nie wiem, czy mi to zadziała, no ale dobra.
Musimy podpisać sobie kontrakt, żeby mieć jakichś robotników, więc podpiszmy. Tutaj mamy 92, tu 75, tu za 7,60, a tu za 5,40, więc wybór jest prosty. Same gwiazdki o tym świadczą. Teraz wróćmy do operacji, przyzwijmy sobie tak, nie wiem, no, może być stylu. Mam nadzieję, że oni mi teraz przyjadą, że tu mimo że nie ma tego podłączenia do drogi. Bo jak nie, to będzie trochę lipa, nie? Dobra, jadą. Chyba mamy problem. Chyba mamy lekki problem. Gdzie to? Dobra, na razie postawmy to tu. I teraz powinni... Teraz za drugim razem, jak przyjadą, wszystko już powinno być w porządku. Mały... Oj, co jest? Jednak nie. Coś nadal im nie pasuje. Jak zrobimy tak, to czy może teraz musimy ich odwołać jeszcze raz? No, dobra, może teraz zadziała. Tak, super, udało się. Pięknie. Dobra, niech oni tu się powysypują. No i tak jak widzicie, pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, oprócz tego, co tutaj mi już dałem do zrobienia, jest to, a tutaj jakieś niepotrzebne rzeczy, jest to, że musimy wybudować pas, drogę kołowania całą i parę stanowisk dla awionetek. Nie mam jakiegoś pomysłu, jak to rozlokować na początku, więc myślę, że gdzieś tutaj dam pas. Niech będzie. Dam od razu asfaltowy, bo później jest wytrzymalszy, kosztuje 50 tysięcy więcej, ale później wychodzi taniej w utrzymaniu, więc myślę, że to jest dość rozsądne. Dajmy go na razie tak. Teraz musimy rampy wjazdowe na pas. Myślę, że dosłownie na samych krawędziach będzie w porządku. O tak o. Tak o. Dobra, super. To już mamy. Teraz droga kołowania. Taxiway. I to ma 5, więc damy tu jeszcze Tak, i teraz zrobimy tak. Przeciągniemy to do samego końca, super. No i teraz potrzebujemy tu 5, dobrze. Budować te standy. Też damy je od razu asfaltowe, bo jako inwestycję w przyszłość, chociaż mamy mało pieniędzy, zapomniałem o tym. Tutaj mamy tylko milion. Na różnica w takim standzie to jest 10 tysięcy, ale jest operating cost niższy. No dobra. No dajmy. Dajmy po prostu coś takiego, niech będzie. Zresztą jak mi tutaj wszystko wybudują, trochę zredukujemy ilość osób, które tutaj mamy, bo jest po prostu ich zbyt wiele. Będą nas dużo kosztować. Od razu możemy zrobić drogę, żeby samoloty wiedziały, jak mają kołować. Podłączmy te standy. Super. Dobra, no i to już jedna rzecz zrobiona. Tutaj sobie kliknę next. Potrzebujemy także wieży kontroli lotów, żeby ktoś obsługiwał te samoloty. Gdzie ona była? Teraz dobre pytanie. Tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj. Nie, to jest terminal. W którym miejscu tutaj? Tu jest to, no właśnie. Na to aktualnie też nie mam większego pomysłu, więc strzelę ją gdziekolwiek. Później i tak będziemy mieli całkowicie inne wieże, więc na razie niech będzie tutaj. Żeby tylko obsługiwało. Tak, no nie możemy włączyć pasa, bo nie mamy cały czas wieży kontroli lotów. Od razu mogę zredukować trochę ilość pracowników. Będziemy mieli trochę lepsze tutaj fundusze. Dobra, super, możemy odpalić. No i tak jak mówiłem, już my mamy pas włączony. Tutaj standy już działają i na razie będziemy przyjmować tylko małe samoloty. Oczywiście jeszcze musimy otworzyć lotnisko i zezwolić na małe samoloty, małe awionetki, na General Aviation. Tak, super. No i teraz musimy po prostu poczekać. Ale jest noc, więc one nie przylecą, więc to... Chociaż może i przylecą, nie wiem, czy tu mamy odpalone. Nie, nie mamy. A nie mamy jeszcze wybadanych. O, trochę zawiłe to jest tutaj. A, nie, jednak lądują. Dobra, się troszeczkę zdziwiłem, no ale dobra.
Bo ja nie pamiętam, na jakie one paliwo latają. A, już mam odblokowany avgas, dobra. Na początku od razu jest odblokowany. To myślę, że możemy sobie zrobić... Co my możemy sobie zrobić? Commercial license, dzięki czemu będziemy mogli zbudować swój... Znaczy, to i tak nie możemy tego wybadać, bo nie mamy jeszcze terminalu i nie mamy pracowników, administratorów, którzy będą się zajmować tym. Ale myślę, że możemy już popracować nad systemem... Czemu tu droga nie jest podłączona? Nad systemem... Aha, bo ja chyba drogę serwisową tu wybudowałem. Tak mi się wydaje. A miała być zwykła droga. Nie wiem. No teraz zadziała. Mniejsza. Zaraz też właśnie, tak jak już nam podpowiada, że przydałoby się wybudować płot, żeby tam zwierzątka nigdzie na pas nie wchodziły ani na drogę kołowania, bo to po prostu zatrzymuje ruch na lotnisku. Wstrzymuje. Dobra, to może się zajmiemy się tutaj. Jakby to zrobić? Tutaj nie mam standów. Dobra, to może terminal zrobimy gdzieś sobie tutaj później. Ale też będziemy potrzebowali tych funduszy, ale te tankowanie teraz jest dość potrzebne. Ze względu na to, że te samoloty po prostu nie wystarczają nam na to, żebyśmy zarabiali po prostu. One tam za postój dają nam jakąś tam gotówkę, ale to nie jest wystarczająco, żeby utrzymać lotnisko. Więc zacznijmy od tego, że potrzebujemy vehicle checkpoint, który dałbym sobie gdzieś może bardziej tutaj. Albo i nawet tutaj, bo jednak tych budynków później trochę będzie. Zresztą tak jak widzicie, mapa jest całkiem spora. Także tak czy siak prawdopodobnie będą gigantyczne przebudowy prędzej czy później. Więc po prostu postawmy to sobie tutaj. Doprowadźmy do tego drogę. Taką coś takiego, super. Niech będzie. No i teraz drogę serwisową też asfaltową damy sobie.
Tak, o. Super. Dobra, no to mamy jedną rzecz z głowy. No i teraz potrzebujemy jeszcze bazę naszych samochodów, żeby miały gdzie stać, gdy nie są używane. Myślę, że możemy sobie to od razu dawać tutaj, albo nawet zrobić jeszcze taką poddrogę serwisową i tutaj będziemy mieli też parę rzeczy. To na przyszłość będzie coś takiego. Przyda nam się też zbiornik na paliwo. Okej. Dajmy go sobie. No nie mam pojęcia, gdzie on może tutaj być. Tutaj później będziemy mieli na paliwo do samolotów odrzutowych. Niech będzie. Okej. Dobra, super. Samochodów chyba jeszcze nie mogę zamówić, bo jeszcze mi tego nie wybudowali. Dobrze, poczekajmy chwilę, albo dłuższą chwilę właściwie, bo jednak parę tych rzeczy tutaj będą budować. To mogę sobie zdemolować, oni tu będą dostarczać. No i dobra, niech pracują. W międzyczasie może damy im płot do zrobienia, bo oni to też niedługo skończą, ale ja bym sobie dosłownie calutką mapę tutaj zrobił dookoła tym płotem, żeby to mieć już z głowy. Dosłownie od samego asfaltu. Trochę nas to będzie kosztować. O, coś takiego. Też widzę, że nie jest tak źle. Coś takiego też tutaj. No tutaj nie wiem, na jakiej wysokości to się zaczęło. Taką. Dobra. Pododajemy im trochę furtek. Tak na przyszłość w różnych miejscach niech mają. Niech nie będą narzekać, że nie mogą gdzieś dojść. Albo żeby nie chodzili naokoło. No wiadomo, jak będziemy robić to lotnisko coraz większe się będzie stawało, no to zwyczajnie będziemy usuwać ten płot na bieżąco i w innych miejscach go budować. No jednak teraz to kosztuje 750 tysięcy, my nie mamy nawet w tym momencie tyle na koncie. Dobra, to sobie schowajmy. Tutaj niech to podokończają jeszcze chłopaki. A tu droga zrobiona.
Trochę ciemno jest jeszcze ta noc. Też jest tutaj normalnie, są sezony, jest wiosna, lato, jesień, zima. A, tutaj sobie zwierzątka teraz chodzą, tak jak mówiłem, po pasie, po drodze do kołowania, no i jest to trochę uciążliwe. No tak jak teraz, tu samolot musiał się zatrzymać. No teraz może nie widać tego aż tak bardzo, że to jest aż takie złe, no ale w przyszłości no będzie słabo. No ale niech oni to wybudują. Niech oni mi to wybudują. Dobra, super. I sobie zamówmy ciężarówkę, która będzie nam rozwozić paliwo stąd tutaj. I od razu możemy podpisać sobie kontrakt na dostawcę paliwa. No, nawet po gwiazdkach widać, że nie warto tu w ogóle myśleć ani o tym, ani o tym. Co od razu przejdziemy do tego, bo no, będzie najlepsza oferta od nich. No i tak jak widzicie, Avgas 1 zł 27 za litr i 0,28 za litr paliwa dla odrzutowców. I tyle jednocześnie może przez jedną dostawę nam dostarczyć. No, od razu podpiszmy. Tutaj jednak bym to... Aha, nie mogę, dobra, bo nie mam dostawcy jeszcze. No dobra. To już będzie działać. Tam, o, już nam wiezie paliwo. Tutaj. Tu przez checkpoint przejeżdża, tutaj sobie wjeżdża i tankuje. I nasze pieniądze trochę pouciekały. Ale mamy 100% paliwa tutaj w zbiorniku. Tu już jedzie nasza ciężarówka, która będzie tankować nasze samoloty, które o to będą prosiły. To chyba trzeba włączyć dokładnie. No i już mamy jedną rzecz dodatkowo zrobioną. Teraz jak sobie te samoloty polecą, to jeżeli któryś z nowych, który przyleci, tak jak na przykład ten już, widzicie, on chce, żeby go zatankować i nasz samochód wyjeżdża. Na razie nam jeden wystarczy. Ja tu jeszcze chyba rozszerzę o parę standów dodatkowych. Czy oni ten płot już... Nie, oni jeszcze tym płotem się zajmują. Aha. A, dobra, z tej strony już zaczęli go robić. No dobra, spoko, spoko. Samoloty lądują, startują bezproblemowo. No strasznie dużo tej zwierzyny. Tutaj jeszcze nasi robotnicy, którzy teraz chodzą, też chyba trochę utrudniają robotę samolotom, pilotom właściwie. No ale jakoś to jest. Tu sobie zrobimy taką bardziej przemysłową, powiedzmy, a tak jak mówiłem, tutaj gdzieś będziemy mieli terminal.
dla pasażerów naszych. I tak jak mówiłem, ja bym dodał tutaj trochę tych standów, bo jednak pieniądze nam się przydadzą. No a później będziemy mieli te standy przygotowane już właściwie pod pasażerów zwykłych. Więc po prostu trochę większy ruch tutaj będzie już na lotnisku. Jak będziemy już inwestować w większe samoloty, to pomyślimy też nad kolejnym pasem. Znaczy to wiadomo, na większe samoloty będzie potrzebny większy pas, ale jak już tutaj dopełnimy te standy, to będę myślał nad kolejnym pasem startowym. Bardzo możliwe, że trochę to będziemy też już ruszać. O, tak jak tutaj już podpowiada nam, że pora wybudować terminal dla naszych pasażerów. A te standy szybko wybudowali. To bardzo fajnie. I trochę pieniędzy się pozbyliśmy jednak. Ale no zobaczymy, jak to wyjdzie z tym cashflow. Tutaj kredytów na razie nie mamy pobranych. Jak coś, to możemy wziąć, nie ma problemu. No. A miejmy nadzieję, że ten income będzie dodatni. No i ciekawe, czy ten samochód będzie nam tu wyrabiał, ale no póki co wyrabia, więc nie ma większego problemu. Wszystko jest w porządku. To jak jakiś samolot jeden za drugim by lądował, no to po prostu ten samochód, o tak jak teraz sobie zawróci. A tak jakby samolot jeden za drugim wylądował, to on by sobie jechał od jednego do drugiego, później do kolejnego, kolejnego, kolejnego. Więc miejmy nadzieję, że ten cashflow będzie dodatni. No jeżeli będzie źle, no to dokończymy te standy tutaj. Być może w kolejny samochód wtedy, no chociaż nie, myślę, że nie będzie to potrzebne na razie. No ale będziemy inwestować w ten gigantyczny terminal, byśmy mogli przyjmować pasażerów, po prostu pasażerów do małych samolotów pasażerskich, taki jak ten o tutaj na przykład leci sobie, teraz startuje. No. Więc wszystko fajnie. To się jakoś rozwija. No i myślę, że to póki co takie małe lotnisko regionalne z wizją na przyszłość, bo już od razu zaczęło od asfaltu, pominęło ziemię, że tak to nazwę. Także dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.